Witam, witam, subujcie, lajkujcie tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. W roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym tego typu, łobaben tego typu, jak tam Sylwester tego typu, łobaben. Każdy leczy kaca. Na pewno leczy kaca tego typu, łobaben tego typu. Yy, widzowie, pozdrawiam was w nowym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym tego typu, łobaben tego typu, jak widzicie. Yy, widzowie, mam dla was informację. Wczoraj e, poleciał fanpage mój, który już prawie miał dwa tysiące lajków, widzowie. Ja wiem, że planują e, wykop, czyli od strony Azbesta, Mery Mery, cała ta ekipa Kwinta T V i reszta ludzi chcieli zbanować mi kanał i im się nie udało. No i zbanowali mi e, fanpage'a. Bardzo mi przykra wiadomość, widzowie, już było prawie dwa tysiące lajków. Trzeba teraz nabić, widzowie, znowu ponownie tego typu. W opisie dam link wam do mojego nowego fanpage'a, widzowie. No bardzo przykra wiadomość. Przed nowym rokiem tak się stało, widzowie, jak ja wszedłem i patrzę, że coś takiego poleciało. Ale nie martwcie się o to, widzowie, trzeba być twardziej, nie mięczakiem tego typu. Oni będą ban-, banować, bo ich bo za coś bije, że po prostu jestem popularny, że kanał się rozwija, fanpage tego typu, ich za coś bije. Właśnie, widzowie, i dlatego sz-, szkoda tego było bardzo, ale trudno. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, widzowie. Po prostu za coś bije, bo oni potrafią zrobić tak, jak ja zrobiłem. Swojego fejmu stworzyć. Wy, widzowie, też zrobiliście mi fame. Dzięki wam, widzowie. Po prostu i dlatego szkoda trochę tego fanpage'a, ale to nie jest ważne. Ważne, że kanał działa tego typu i jest sześć tysięcy. Zaraz niedługo będzie siedem tysięcy tego subów na kanale tego typu, widzowie. Miłego dnia wam życzę, leczenia kaca po wczorajszej imprezie tego typu łobaben. Wiadomo, ja tak jak powiedziałem, nie pijący jestem od roku. Mi tam rybka tego typu właśnie, widzowie. Ja sobie zrobiłem, e, sobie tam herbatkę. Pożegnaliśmy stary rok, a nowy rok tutaj zajebiście poszło. Tego typu dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok tego typu. I mi się bardzo podoba ten odcinek właśnie y, Sylwestra. Bardzo się cieszę, pozdrawiam Wowunia, całą ekipkę tego typu Benz. Tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. No właśnie, widzowie. Miłego dnia wam życzę.
I miłego lajkowania mojego fanpage'a, w opisie dam linka i będę tutaj kontrolował tego typu. A na idiotów nie będę zwracał uwagi, bo tym będę na nich zwracał uwagę, to tym bardziej zbanują tego typu. Trzymajcie się, ben, ben!